Dzień dobry, jesteśmy w firmie FOGO, naszego sponsora tytularnego. Pokażemy wam troszkę firmę i porozmawiamy z pracownikami. Witamy z biura, przechodzimy do akcji. Z daleka widać, że to jest fan Unii Leszno, bo pani się uśmiecha. Czy ma pani polubiony nasz profil na Facebooku?
Już mam.
Jest, nawet jest napisane wierny fan Unia Leszno.
Tak, tak.
Jest.
Jest, potwierdzone.
Mamy to.
Polubienie na Facebooku mamy?
E, będzie.
Do zobaczenia na stadionie.
Oczywiście.
Liga jest nasza! Mamy tutaj też jeszcze jednego fana, polubiony nasz profil na Facebooku, ale akurat go nie ma, więc zostawiamy prezencik. Jest to podobno bardzo wierny fan Unii Leszno. <laughs> A, tu wszyscy tutaj. Jest, polubienie.
Jest.
Oczywiście.
Oczywiście, dobra. Wierny fan. Przepraszam, czy może mi ktoś pomóc? Ten silnik będę potrzebował do motoru żużlowego. Nie ukrywam, że na takim silniku pewnie byłbym nie do złapania, ale nie wiem, jakbym go do ramy wsadził. Kibicujecie panowie Unii Leszno?
Tak.
A czy macie naszą stronę polubioną na Facebooku?
Nie.
N- nie?
Nie. Nie posiadam Facebooka.
Jakby to... Pewnie ktoś w rodzinie ma.
Tak.
To jak pan wróci do domu, to proszę, żeby tam ktoś kliknął polubienie, bo ja jestem z tych polubień potem rozliczany.
Dobrze.
Dobra, to daję prezenty. Halt! Ma pan na Facebooku polubiony nasz profil? Dobrze, proszę bardzo, smyczka od Unii Leszno i widzimy się na stadionie. Robi wrażenie. Najważniejsze miejsce w firmie jest Facebook. Dobrze, no to dziękujemy ślicznie.
Jest nieobserwowane.
Jest, jest. Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Czy mamy tutaj fana Unii Leszno? Widzimy się na stadionie? FOGO, jesteśmy w kontakcie.